Coś tu jest. No nie wiem, co to. Nie wiem, jak ktoś wie może, co to jest. Cieniutkie. Wygląda na monetę, ale strasznie cienka jest. Nie wiem, no zrobimy wyraźniejszy filmik.
Jakiś wzór jest.
Jakiś oczyścimy. Coś tam wzór jest jakiś, nie wiem, co to. Jakby nie było, no szukamy po nocach. <laughs> Bo konfidentów dużo. No ale krążek jest. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co to. Błyszczy się troszeczkę pod srebro, ale jest bardzo cieniutkie i bardzo nierównie jakoś bite. Są tam jakieś widać odbite te, ale nie wiem, co to jest, naprawdę nie wiem.